Jeżeli już wiesz, co dokładnie masz zrobić, żeby mieć to, czego pragniesz, ponieważ oglądałeś to moje nagranie na YouTubie, to słuszne pytanie, które pojawia się, zresztą napisaliście to w komentarzu, tak małymi krokami można dość daleko zajść, ale trzeba je zrobić. Pierwszy i kolejny. I dziś o tym, jak zrobić ten pierwszy krok, a więc oglądaj do końca, bo przygotowałam dla Ciebie bardzo mocne ćwiczenia, z którego dowiesz się, jak zrobić ten pierwszy krok i jaki ten pierwszy krok ma być konkretnie dla Ciebie. Jeżeli zapytam się Ciebie odnośnie osób, których podziwiasz, którym zazdrościsz, którymi się inspirujesz, jaką jedyną wspólną cechą oni wszyscy mają, to odpowiedź będzie energia. Oni mają bardzo dużo energii, oni tryskają energią, bardzo dużo w ciągu dnia robią. I mamy wszyscy 24 godziny na dobę, czyli wszyscy mamy tą samą ilość czasu, natomiast od nas zależy, jak tym czasem dysponujemy. I pierwszy z trzech kroków dla Ciebie jest krok, w którym Ty nauczysz się zatrzymywać sama siebie i sam siebie. Co mam na myśli? W momencie, kiedy wpadasz w taką melancholię, w takie krytykowanie siebie, w takie tłumaczenie sobie, dlaczego Ty nie możesz zrobić danej rzeczy, dyskutowanie ze sobą, odkładanie na później, wtedy Twoim zadaniem jest sobie powiedzieć głośno wystarczy, albo stop, albo jakiś <laughs> inny sposób, ale na głos, to jest bardzo ważne, który pozwoli Ci tak obudzić się, dojść do siebie i po prostu przejść do innego pokoju. I zacząć działać, czyli to, co już wiesz w poprzednim filmiku, co masz robić, zacząć robić daną rzecz. Wyobraź sobie taką sytuację, bo możesz powiedzieć, że tak, lekko teraz jest mi mówić, bo jeżeli osoba jest wypoczęta, ma wszystko ogarnięte, no to wtedy można realizować swoje postanowienie, swoje cele, czy to uczyć się czegoś, czy schudnąć, czy pracować nad czymś, nad czymkolwiek. Łatwo jest mówić. Wyobraź sobie taką sytuację, że wróciłaś z urlopu, na którym super odpoczęłaś, to był urlop marzeń. Wyspałaś się i rano wstajesz i jest przed tobą zadanie, czy zadzwonić do klienta, czy przeprowadzić trudną rozmowę, czy w końcu wystartować ze swoim nowym projektem, cokolwiek. To zadanie, które jest dla Ciebie wymagające, nieprzyjemne i trzeba zrobić ten pierwszy krok. I wtedy zaczynasz robić inne rzeczy naokoło, bo ta rzecz jest trudna, jak tylko na nią popatrzysz, jak tylko o niej pomyślisz, no to się nie chce i wtedy robisz inne rzeczy, posprzątać dom, ogarnąć zabawki dzieci, posprawdzać co tam u kogo na Facebooku, czy powysyłać, pootwierać jakieś mało ważne maile i odkładasz to zadanie na jutro, na pojutrze. I dzieje się taka nieprzyjemna rzecz, że to zadanie, które zostało odłożone, nawet jeżeli ono nie jest na tyle dla nas ważne, no bo trzeba by było zrobić ten projekt, ten projekt mógłby zmienić jakość mojego życia, ten projekt spowodowałby, że spełnię swoje marzenia, natomiast nie jest tak źle. To, co ja tutaj robię, to jest taki projekt dodatkowy. Może to być albo zajmowanie się sylwetką, albo nauczenie się nowego języka, no bo bardzo ten mi język się podoba i albo mogę podróżować łatwo używając tego języka, albo mogę dostać inną pracę. Czyli to nie jest tak ważne dla mojego życia, natomiast ja to chcę, ja to odkładam. To to zadania ma takie negatywne zdolności okradać siebie z energii. Każde niezrealizowane zadanie, ono zabiera Twoją energię. Ty o tym myślisz, myślisz jeszcze gorzej, jeżeli musisz to zrobić, więc potem robisz to na ostatnią chwilę, ale cały czas myślałaś o tym, prokrastynowałaś, odkładałaś, to tak mocno okradło Cię z energii, że w końcu jak to zadanie zrobiłaś, to wtedy naprawdę nie ma siły na nic nowego, na nic poza tym, bo samo myślenie, Twój mózg nie rozróżnia, czy Ty robisz to w rzeczywistości, czy Ty tylko o tym myślisz, jakie to jest trudne i nieprzyjemne. On tego nie rozróżnia i powoduje to, że energii u Ciebie jest coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. I jeżeli zauważysz za sobą taką sytuację, że zaczynasz się tłumaczyć, zaczynasz mówić sobie, dlaczego nie możesz tego zrobić, jakie to jest trudne i nieprzyjemne, albo jutro, czyli wpadasz w tą swoją bajkę gadającą tutaj, nie wiadomo, co ci tam w głowie gada, i ty to słuchasz, to Twoim zadaniem jest powiedzieć na głos stop, przemieścić się do innego pokoju, do innego miejsca, nie tam, gdzie siedziałaś, gdzie słuchałaś tych opowieści i wtedy zacząć działać. To, co było w poprzednim filmiku. Drugim krokiem jest zrobić sobie dopaminowy detoks. Co to jest? Na jakiś czas, może jeżeli dla Ciebie internet, social media to jest Twoja praca, no to niech to będzie dla Ciebie przynajmniej na 3 dni, przestać obserwować, przestać oglądać czyjekolwiek rolki, przestać oglądać czyjekolwiek relacje, wchodzić na Facebooka, na Instagrama, na TikToka, tam gdzie wchodzisz. Jeżeli to jest treść rozwojowa, bo Ty przyszłaś, żeby to obejrzeć, czegoś się nauczyć, tak, ale jeżeli Ty oglądasz czyjeś życie, widzisz, jak ta osoba realizuje się, co ona robi i po obejrzeniu takiej rolki Ty czujesz się tylko gorzej, odbierasz tą informację, to wideo, które zobaczyłaś na minus dla siebie, bo ta osoba już jest tak daleko, a u Ciebie w życiu jeszcze nic się nie wydarzyło i po obejrzeniu takiego wideo czujesz się bardzo źle, to znowu Twoim zadaniem jest zwrócić uwagę na to, jak taka rolka, jak taki Instagram, czy taki Facebook, jak one okradły Cię z energii, której brakuje Ci, żeby zrobić ten pierwszy krok. Więc na jakiś czas robisz sobie ten dopaminowy detoks od internetu, ale głównie od social media. Chociaż jeżeli patrzysz na to, że przeglądania Zalando, Allegro, Onetu, cokolwiek przyglądasz, jeżeli to też zabiera Twoją energię, to w ogóle odcinasz się. Jeżeli będzie taka pokusa, że na chwilę ja tylko odpatrzę, popatrzę, co tam wydarzyło się u tej blogerki, a potem nagle godzina minęła, na 3 dni masz siebie przypilnować. Nie, nie wolno mi wchodzić. Ok, mam ochotę tutaj poskrolować Facebooka, Instagrama. Dobra, biorę coś ze swojego projektu, zrobię to tylko pół godziny, a potem pozwolę sobie na poskrolowanie tego Instagramu. I moment, kiedy już wchodzisz w to zadanie, to widzisz, że a dobra, to mnie tak wciągnęło, robię, to jestem zadowolona i wtedy oglądanie tego Instagrama, jeżeli faktycznie daje Tobie satysfakcję, a nie jest to dla Ciebie ucieczka, bo uciekasz od swojego bólu, ta Twoja obecna sytuacja i to, że nie pracujesz, że nie działasz, jest tak nieznośna, że musisz gdzieś siebie nagrodzić, czyli musisz dostać tą dopaminę i tą dopaminę najłatwiej jest dostać przez rolki, bo to jest natychmiast, to jest proste, masz to pod ręką, I jeżeli Ty zauważysz, że oglądanie Instagrama, czy Facebooka, czy TikToka dla Ciebie jest taką nagrodą i faktycznie inspiracją, jak najbardziej to zrób. Ale jeżeli zaczniesz pracować i dostaniesz tą naturalną dopaminę poprzez swoją wykonaną pracę, to wtedy nie będziesz miała ochoty na oglądanie Instagrama. I trzeci, najważniejszy krok to jest praktyka. Co mam tutaj na myśli? Praktyka albo medytacji, albo praktyka takiej uważności, żeby skupiać się na tym, co ja teraz czuję, w którym ja teraz kierunku idę, co mi się teraz podoba, żeby umieć wyciszyć swój umysł. U mnie na kanale jest bardzo dużo medytacji, więc możesz otworzyć playlistę z medytacjami. Tam są medytacje też pozbycie się stresu, medytacja na wyciszenie, medytacja na spokojny sen. Wziąć jakąś medytację i zrobić sobie taką praktykę, że ja codziennie będę trenowała. Mózg to jest mięsień. Trenowała ten swój umysł, uczyła go nowego nawyku, że ja dzień zaczynam od medytacji, ja dzień zaczynam od takiego wyciszenia się, od takiej relaksacji, od oczyszczenia umysłu, od naprowadzenia go na odpowiednie tory, na ten kierunek, w którym ja chcę iść, a nie w którym świat, internet zdecyduje za mnie i już wpadnę w ten chaos i będę się tym toczyć. I będę się w tym toczyć. I teraz zrobimy praktykę, w której zobaczysz, czego Ci najbardziej brakuje, jaki ma być ten Twój pierwszy krok, czy to może brakuje Ci pewności siebie, czy może Ci brakuje takiej miłości, akceptacji siebie, takiego lekkiego traktowania. Okej, dzisiaj nie wyszło, spróbuję jutro. Nie biczowania, nie poddawania się, nie porównywania, tylko bycie tu i teraz. Teraz Twoim zadaniem jest usiąść wygodnie, zamknąć oczy, poczuć swoje całe ciało i zacząć wolno oddychać. Zrobić bardzo wolny i głęboki wdech, bardzo wolny i głęboki wydech. Możesz sobie policzyć wdech na 4 i wydech na 4 i tak zrobić 3 razy. I jak już poczujesz, że umysł jest wyciszony, ciało jest zrelaksowane, nic nie uwiera, jest wygodnie, to wyobraź sobie siebie za rok, za dwa w tym takim Twoim idealnym życiu, w tym miejscu, gdzie chcesz być. Zobacz, co tam się dzieje, jak Ty tam wyglądasz, jak Ty tam się czujesz, Twoje marzenie zrealizowało się, osiągnęłaś wszystkie swoje cele i już jesteś w tym punkcie. Jak tam jest? Teraz wyobraź sobie, że ja biorę Ciebie za rękę i my z Tobą robimy parę kroków i przeprowadzam Cię w to miejsce. I teraz Twoim zadaniem jest rozejrzeć się, popatrzeć na siebie, jaka jesteś, jak reagujesz, jak się zachowujesz, ile masz pieniędzy, jaką masz pracę, jakiego masz partnera, jaką masz sylwetkę, co jest w tym Twoim obecnym życiu. Tam jest Ci bardzo wygodnie, jest Ci bardzo komfortowo, ponieważ to wszystko, czego pragnęłaś, to wszystko, o czym marzyłaś, zrealizowało się, zrobiłaś to. Dałaś radę, jesteś w tym miejscu, cieszysz się tym.
I w tym miejscu, w którym jesteś, popatrz na swoją przyszłość. Jakie masz marzenia, jakie masz cele, jaki jest Twój następny plan, gdzie chcesz następnie być. Czyli już jesteś w tym punkcie B, do którego chciałaś dojść i teraz patrzysz jeszcze na punkt C. Gdzie ja będę dalej szła? I potem z tego miejsca, z tego Twojego punktu B, gdzie już za 2 lata zrealizowało się, czy za rok to wszystko, o czym pragniesz, odwróć się do siebie tu i teraz i odpowiedź na pytania, czego teraz Tobie obecnej brakuje, żeby być w tym punkcie B za rok? Czego jeszcze nie robisz? Czego jeszcze nie umiesz? Co musisz zrobić? I uwaga, jaki jest ten Twój pierwszy krok? Jaki musi być pierwszy krok? Od czego powinnaś zacząć? I jak już masz tą odpowiedź, wtedy robisz znowu głęboki wdech, głęboki wydech, dziękujesz sobie. Na pewno sobie obiecujesz z tego punktu B w punkt A, że tak dojdę tam, tak zrobię to. Obiecuję sobie i otwierasz oczy. Podziel się w komentarzu, co usłyszałaś, co zobaczyłaś. To jest bardzo istotne. I teraz, jeżeli u Ciebie wyszło, że ja muszę popracować nad swoją pewnością siebie, nad asertywnością, czy może ja powinnam być konsekwentna, powinnam pracować z determinacją, cokolwiek Ci tam wyszło, pamiętaj o tym, że Twoją bardzo ważną zasadą i takim obowiązkiem jest w pierwszej kolejności nauczyć się dbać o siebie, bardzo siebie dobrze traktować, bo od tego będzie zależało to, co będziesz miała w zewnętrznym świecie. Czyli to, co mówiłam, ten punkt pierwszy, kiedy ja zatrzymuję ten głos, kiedy nie pozwalam mu mi napitalać to, co nie powinien napitalać, kiedy wspieram siebie, kiedy idę do przodu, kiedy wiem, co mam wykonywać. Dla Was wszystkich, u których wyszło brak pewności siebie, brak miłości do siebie, takiego wsparcia, takiego iścia w tym kierunku, że wiem, tak ja tam idę. Was zapraszam na kurs Pokochaj Siebie. Link będziecie mieli poniżej w filmiku. I jeżeli teraz w Twoim życiu dzieje się jakaś wymagająca sytuacja, coś, z czego nie wiesz, jak wyjść, podziel się tym w komentarzu i pamiętaj, poobiecywałaś sobie, że dojdziesz do tego punktu B.